Cześć, nazywam się Łukasz Jaworski, jestem projektantem Nowodvorski Lighting. Odpowiadam za projekt kolekcji lamp Pumpkin. Każdy etap, od pierwszego rysunku po gotowe prototypy, wymagał licznych testów i modyfikacji. Chcieliśmy, aby lampa była nie tylko piękna, ale także praktyczna i funkcjonalna. Kolekcja Pumpkin charakteryzuje się obłymi, organicznymi kształtami, które dodają wnętrzu wyrazistości, ale nie przytłaczają go. Lampy wykonane są z lekkiego drutu, dzięki czemu są delikatne w odbiorze. Każda lampa Pumpkin powstaje w naszej fabryce w Siemianowicach Śląskich. Wszystko zaczyna się od surowego drutu, który formowany jest w charakterystyczny kształt, a następnie zgrzewany i malowany. Starannie montujemy każdy detal, aby zapewnić najwyższą jakość i funkcjonalność. Chcieliśmy zadbać o bardzo delikatne i równomierne światło, które nie rzuca dodatkowych cieni. Taka lampa świetnie sprawdzi się nad jadalnym stołem lub podobnymi miejscami, które wymagają takiego nastroju. To jest produkt, który zdecydowanie ożywi każde wnętrze, od klasycznego po nowoczesne.